Z wielką przyjemnością przemawiam po przerwie, ponieważ to jest drugie, drugie wystąpienie o Konfederacji Polski Niepodległej i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł ze strony organizatorów. Chciałem im za to podziękować. Z jednej strony opis taki okiem historyka. Ja ze swojej strony chciałbym powiedzieć, jak widzę Konfederację Polski Niepodległej na tej przestrzeni od siedemdziesiątego dziewiątego roku, jako jej działacz, człowiek, który ją współtworzy, a zarazem działacz Solidarności Walczącej, bo spora część z Państwa tutaj na sali też działa, działała w różnych organizacjach. Ja jeszcze byłem w N Z S-ie, niektórzy tu obecni na sali byli w Federacji Młodzieży Walczącej. Dużo ciekawsze są te spostrzeżenia i łatwiej powiedzieć o specyfice danej organizacji w takim panelu historycznym, kiedy ma się porównanie po prostu do wielu organizacji. Ja mam przyjemność tutaj powiedzieć parę słów o tej małej grupce, jak ją określono, tą małą grupkę ludzi, jaką byli członkowie Konfederacji Polski Niepodległej. Zacznijmy od odpowiedzi na podstawowe pytanie, kto tu był małą grupką, a kto był dużą organizacją. Bo podstawowa rzecz, która właściwie wszystko wyjaśnia, to jest to, jak sobie powiemy, ilu nas było. Członków Komitetu Obrony Robotników w szczytowym okresie, proszę Państwa, nikt nie chce wierzyć, trzydziestu siedmiu członków. Oczywiście wielkie wpływy, bo byli w Wolnej Europie, w Trybunie Ludu, codziennie w Wolnej Europie, w B B C. Także to jest inna organizacja. Największa organizacja podziemna walki z komunizmem e, przecież lat osiemdziesiątych to jest Solidarność Walcząca. Grubo ponad tysiąc członków. Każdy, kto działał w konspiracji, jest świadomy, co to znaczy tysiąc ludzi w konspiracji w skali kraju. Gigantyczna struktura. Najbardziej oddanych, świadomych ludzi. Z drugiej strony, w opozycji niepodległościowej Konfederacja Polski Niepodległej ugrupowanie, które, do którego zapisało się ponad sto tysięcy ludzi. Tu jeden z ludzi dzisiaj panelistów powiedział, że według jego oceny Konfederacji się zapisało trzy tysiące ludzi. To jest prawie prawda, bo rzeczywiście na kopalni Andaluzja zapisało się do K P N-u trzy tysiące ludzi. Także w tym sensie to, to jest oczywiście prawda.
Wielkie organizacje, jak Konfederacja Polski Niepodległej, która działała po prostu jawnie, było jej łatwo werbować ludzi. Oczywiście w związku z tym było dużo agentów, jakichś dziwnych ludzi, no bo każdy się mógł zapisać. Największa organizacja jawnej opozycji antykomunistycznej. Z drugiej strony największa organizacja konspiracyjna w całej Polsce, Solidarność Walcząca. A poza tym, proszę Państwa, długo nic. Długa przerwa. Długa, wielka przerwa. I potem oczywiście były jeszcze inne organizacje, ale znajmy proporcje. Organizacje harcerskie, o których tu dzisiaj słyszeliśmy przez czterdzieści minut, oczywiście, jak sam powiedział panelista, podały swoją nazwę po odzyskaniu niepodległości. To znaczy one tak świetnie się zakonspirowały, że ujawniły swoją nazwę dopiero po zwycięstwie. Ale oczywiście byli przyzwoici harcerze. Ja na przykład wyrzucono mnie z harcerstwa, instruktora harcerskiego i poszedłem do K P N. Wielu tu do S W i do... Kto jeszcze działał? Proszę Państwa, poza tymi dwoma organizacjami oczywiście były inne. Federacja Młodzieży Walczącej, Liberalno-Demokratyczna Partia Niepodległość. Mnóstwo, możemy wymienić, ale wszystkie te organizacje poza Konfederacją Polski Niepodległej i Solidarnością Walczącą to jest daleko, daleko, daleko. Żeby skalę znać, bo jak się słucha tych paneli i książki czyta, to opowiadają o jakimś ruchu, nie wiem, Baza. Ja w życiu nie słyszałem o takiej organizacji podziemnej, podobno była w Warszawie. Ale proszę Państwa, nie można porównywać lokalnej organizacji z Warszawy czy z Łodzi do ogólnopolskich struktur. To jest po prostu zwyczajnie nieuczciwe. Zwyczajnie nieuczciwe. Czym szczególnym jest Konfederacja Polski Niepodległej? Bo każda organizacja ma jakąś swoją specyfikę. Czymś się wyróżnia, ma swoją taką tożsamość. Wiemy właściwie, dotykamy tych ludzi, mamy kolegów, przyjaciół, kim są ci ludzie, wiemy przecież, prawda? Z Solidarności, z N S Z Z Solidarności, jaką oni mają specyfikę, jacy są ludzie z konspiracji, jacy są ludzie z Komitetu Obywatelskiego, jacy są ludzie z L Z S-u czy z KOR-u, a jacy są ludzie z K P N-u i S W. No wiemy, jacy są. Najtwardsi z twardszych, najbardziej świadomi, oddani, bezkompromisowi to ludzie K P N-u i Solidarności Walczącej. A w praktyce różnica była taka, że jak doszło do aresztowań czy internowań, to ludzie z KOR-u byli we wczasowych ośrodkach bez krat zamykani, a my w ciężkich więzieniach w piwnicy bez okna. Taka była praktyczna różnica.
Bo Jan Lityński mówi, żeśmy się prawie nie różnili. No, różniliśmy się.
Rób pan co chcesz, ale trzeba kupić klej.
Choćby tym, że oni pisali w swoim biuletynie K P N to jest program drogą podłości do niepodległości Jana Walca.
Rób pan co chcesz, ale trzeba będzie kupić klej i ratować siebie. O co chodzi?
To ich artykuł w ich organie korowskim.
Może do domu uda mi się wyrwać na klej, nie wiem.
Myśmy nigdy nie mówili, że tam co prawda w Korze to większość z P Z P R-u, że to agentura sowiecka czy stalinowska, która niszczyła harcerstwo. Otóż, proszę Państwa, czym specyficznym była i jest Konfederacja Polski Niepodległej? Pierwszą rzeczą specyficzną to jest to, że w ogóle jest nadal. Jest jedyną organizacją opozycji demokratycznej, która walczyła przez te trzydzieści parę lat o niepodległość i nie została rozwiązana. Działa dalej. To jest pierwsza rzecz, która nas wyróżnia. Druga rzecz, która nas wyróżnia, to jest to, że ta organizacja przyjęła koncepcję działań jawnych, ponieważ duża część ludzi, rząd emigracyjny, wiele środowisk opozycyjnych mówiło, nie można działać jawnie, ponieważ komuniści nas pozamykają, wymordują, działania jawne są nieskuteczne, bo poddają nas represji, łatwo nas wyrzucić z pracy i tak dalej. I w związku z tym K P N, który przyjęło koncepcję i wypra-, bo nie tylko przyjęło, proszę Państwa, ktoś to musiał wymyśleć. Przez poprzednie dwieście lat każda walka o niepodległość była toczona zbrojnie. Każda. Zwyczajem Polaków było wziąć szablę, wsiąść na koń, wykopać z ogródka podoliwiony karabin i walczyć zbrojnie. Pierwsza w historii koncepcja polskiej walki o niepodległość bez użycia zbrojnych działań to jest koncepcja rewolucji bez rewolucji, zupełnie proroczej książki. Znam mnóstwo historyków z I P N, którzy opowiadają o opozycji i nie przeczytali tej książki. Jak ktoś tej książki nie przeczytał, to kompletnie nic nie rozumie. Kompletnie. Po pierwsze, odrzucenie dwustu lat koncepcji walki zbrojnej i podjęcie w latach jeszcze siedemdziesiątych przed przecież Solidarnością jawnego działania jako jawnej, legalnej, antykomunistycznej, niepodległościowej opozycji na wzór takiej jak na przykład Gandhi w Indiach i tak dalej, czy Martin Luther King w Stanach Zjednoczonych. A więc działanie, proszę Państwa, bez użycia przemocy. Pierwsza, najważniejsza rzecz, która jest zupełną nowością. Mówimy o roku, o latach siedemdziesiątych. Druga nowość. Działanie wykorzystujące legalizm P R L-u. Skoro P R L ogłosił w Helsinkach, że będzie przestrzegał porozumień K B W E o prawach człowieka, to my stajemy do wyborów i mówimy, zagwarantowaliście w Jałcie, że będą wolne wybory, podpisaliście w Helsinkach, nas te przepisy do niczego nie zobowiązują, myśmy w Jałcie tego nie podpisywali. Ale skoro i Związek Radziecki, i Stany Zjednoczone, i Wielka Brytania zobowiązały się przeprowadzić wolne wybory, myśmy stanęli do wolnych wyborów i pokazaliśmy oczywiście, że nie ma żadnych wolnych wyborów. A więc podjęcie działań jawnych, legalnych, pokojowych. Następnie fundamentalna rzecz, walna, walka strajkowa. Wydajemy W czerwcu osiemdziesiątego roku zasadniczą książeczkę, broszurkę niepozorną. Walka strajkowa. Przygotowujemy świadomą część społeczeństwa, działaczy wolnych związków zawodowych, Robcio, Koru i tak dalej, do koncepcji, że będą masowe strajki, że ludzie z apatii się obudzą. Dzisiaj płaczemy, bo jest straszna apatia, bo jest dramat w Polsce. Ludzie nie walczą o swoje prawa. Ale tak samo było przecież w latach siedemdziesiątych. Ale powiedzieliśmy, za chwilę wybuchną strajki. Śmiał się Giedroyć i KOR w swoich biuletynach, że to oszołomy z K P N u zapowiadali, broszurkę wydali, walka strajkowa, że będą strajki. Dokładnie opisaliśmy dla działaczy robotniczych, jak należy nie wychodzić na ulicę, bo będą strzelać, zamykać się w zakładach pracy, robić strajki okupacyjne, pokojowe, żądać wolnych związków zawodowych. Dlaczego taki postulat? Ano dlatego, że wolne związki zawodowe są masową, podstawową formułą samoorganizowania ludzi w sprzeciwie do państwa totalitarnego, wyzwanie do pseudorobotniczego jego charakteru, gdzie ma się miliony ludzi, składki, można z tych ludzi wy-, wyłuskać świadomych do dalszej walki o niepodległość. A więc kluczowe rzeczy to jest, to są to, co mówię, rewolucja bez rewolucji, walka strajkowa. Następnie wybuchają strajki, K P N zresztą kierownictwo idzie do więzienia, Moczulski, Szeremietiew, Stański, Jandziszak, Goławscy, Łenyk, Bocian, no prawie wszyscy, no tu na tej sali to musiałbym tak ze trzydzieści osób wymienić przecież. Idą do więzień na krócej, dłużej. Solidarność ma szesna-, osiem-, szesna-, osiemnaście miesięcy wolności, wielka radość. A K P N idzie do więzień. Solidarność jest testowana przez komunistów i korowcy przejmują kierownictwo Solidarności, prawda, Geremek, Kuroń i spółka. I nie chcą zrealizować prostej rzeczy. Zapisu porozumień sierpniowych tutaj ze wszystkich tych strajków. W Gdańsku, Szczecinie, Jastrzębiu, Hucie Katowice czy Ustrzycko-Rzeszowskich z rolnikami. Te pięć kluczowych porozumień, bo mówi się tylko o trzech. Że nie będzie więźniów politycznych. Od razu władza to łamie i korowcy mówią, a nic się nie stało, prawda, Geremek, Bujak i tak dalej. Niech siedzi K P N w więzieniu. Co się dzieje? Ktoś tu mówi, że na Śląsku K P N miał paru tam członków zarządu regionu i miał tam, korzystał z Solidarności. Wszędzie korzystał po cichu z ich, ich, ich powielaczy. W wielu zakładach pracy, proszę Państwa, powstają jawne komisje zakładowe Konfederacji Polski Niepodległej. W kombinacie budownictwa ogólnego w Sosnowcu jest największa. Eugeniusz Rydelin założył taką, wyrzucił z Z S M P, przejął lokal, założył biuro K P N. Zapisało się tam kilka tysięcy, nie wiem, trzy czy pięć tysięcy członków. W zakładzie liczącym dwadzieścia siedem tysięcy ludzi.
I masowo ludzie się zapisują, bo widzą, że jest już Solidarność, chcą niepodległości. jedenastego listopada w całej Polsce wielkie marsze i dlatego wprowadzają stan wojenny, bo widzą, że w Solidarności traci władzę K O R, przechodzą ludzie radykalni, którzy nie tylko chcą wolnych związków, które uznają przewodnią rolę P Z P R-u, tylko widzą siłę, która mówi, trzeba nam nie tylko michy, nie tylko spraw socjalnych, ale trzeba nam nie tylko wolnego słowa, ale trzeba nam przede wszystkim wolności, niepodległości. I to hasło uzyskuje ponad sto tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy deklaracji zewidencjonowanych. Pewnie jeszcze z drugie tyle takich sympatyków różnych. Tak jak tu Państwo. Ponaglają mnie, że mam mówić krótko. Nie będę mówił teraz o konspiracji, bo to jutro będzie taki temat. K P N ma problem, bo musi z działań jawnych po trzynastego grudnia zastosować się i dogadać z Solidarnością Walczącą, zrobić struktury konspiracyjne. Dzisiaj nie będę o tym mówił. O tym powiemy jutro. Co robi K P N dalej? Porozumiewa się z Solidarnością Walczącą i w osiemdziesiątym ósmym roku rozbijamy komunę strajkami w Rybnickim Okręgu Węglowym, w innych kopalniach, Andaluzji i tak dalej. Wygrywamy, proszę Państwa, żeby świadomość mieli. Najważniejszy fakt w historii nowożytnej przecież Polski, tak jak wojna dwudziestego roku wygrana z bolszewikami. Wygrany strajk zrobiony wspólnie przez nas, tu głównie K P N S W. Tu są ludzie, prawda, z Jastrzębia to wiedzą. Możemy ich wymienić z nazwiska. Kolega Kamiński napisał mnóstwo książek na ten temat, prac. Otóż wygraliśmy strajki, które chciał zgasić Kościół, Wałęsa przyjechał, tośmy go taczkami pogonili, żeby uciekł, prawda, z Gajca. I władza komunistyczna bez złamania tego strajku ostatniego na manifestie podpisuje porozumienie, cofa się, dochodzi do rozmów okrągłego stołu, upada mur berliński. Dzięki nam, dzięki porozumieniu Konfederacji Polski Niepodległej, Solidarności Walczącej i świadomych ludzi z Solidarności, wygraliśmy strajki osiemdziesiątego ósmego roku przełomowe dla historii Polski. I to jest nasz największy atut i największa zasługa, jaką mamy przed Polską. Niektórzy mówią, że to było czwarte udane powstanie śląskie. Nie, proszę Państwa, to było coś znacznie większego. To było tak jak zryw osiemdziesiątego roku, oczywiście w innej skali, w całej Polsce. Wtedy dobyliśmy tym gwoździem wiekom trumny i, i rozpadł się system. Potem co robimy? Wspólnie. I to jak razem siedzimy. Okupację komitetów P Z P R u, bo Mazowiecki ich broni wziął do rządu. Okupację baz radzieckich. Mazowiecki mówi w styczniu dziewięćdziesiątego roku. Pozostanie wojsk sowieckich w Polsce jest polską racją stanu. Na konferencji prasowej w Interpressie. Polski solidarnościowy premier. A my wspólnie okupujemy bazy radzieckie i wyrzucamy Sowietów z Polski. Podpisują z nami porozumienie z K P N-em o wycofaniu wojsk radzieckich. Nie z rządem, proszę Państwa. Okupujemy budynki R S W, żeby rozbić monopol komunistyczny.
Okupujemy P R O N, okupujemy Z S M P, kolegia do spraw wykroczeń rozwiązali. Szkoda, żeśmy się za sądy nie zabrali. Trzeba było pogonić jeszcze tych łajdaków komunistów szewskich.
Brawo! Gonić, gonić!
To jest nasza wina, mamy też grzechy jako Solidarność Walcząca i K P N. Mogliśmy pogonić tych zmianowańców Kiszczaka, Jaruzelskiego z policji i z... Ale, ale proszę Państwa, bądźmy sprawiedliwi. Udało nam się założyć Strzelca, wspaniałą patriotyczną grupę, marsze kadrówki od osiemdziesiąt jeden, potem wolne związki zawodowe, huli, tykary, cały kraj. Wyrywaliśmy dużo młodych oficerów policji, wojska ze szponów komuny. Proszę Państwa, można mówić godzinami, muszę kończyć, widzicie. No, wspaniale, że mogliśmy trochę prawdy powiedzieć, że może to wydrukują historycy, będą wiedzieć. My wiemy, trzeba, proszę Państwa, być dumnym. Zrobiliśmy wielkie dzieło, byliśmy najbardziej świadomą częścią polskiego wolnościowego ruchu i dalej na nas spoczywa obowiązek obrony polskiej niepodległości. Nikt za nas tego nie zrobi.
K P N, K P N, K P N, K P N.